Dobry wieczór. Tak jak mówiłem, dzisiaj też jestem z naszymi aktywistami, z ludźmi z ruchu Polska 2050. Dzisiaj jesteśmy w Józefowie. Sytuacja jest taka, że ponieważ pół godziny spóźniłem się, nie więcej, godzinę spóźniłem się na początek protestu, to protest już sobie pomaszerował, ale zaraz ma wrócić, więc wtedy będziemy z protestem dalej działać. Widziałem, przejeżdżając też pod kościołem w Józefowie, grupę ludzi gotowych do obrony tego kościoła. Jakby ktokolwiek chciał kościół atakować, ja powtarzam i będę powtarzał zawsze, atakowanie kościołów czy jakichkolwiek innych budynków jest absurdalne. To nie kościoły są dzisiaj naszym przeciwnikiem, to nie budynki są dzisiaj naszym przeciwnikiem, to nie zabytki są dzisiaj naszym przeciwnikiem, to nie ludzie, którzy myślą inaczej niż my, są naszym przeciwnikiem. Naszym przeciwnikiem politycznym jest dzisiaj Jarosław Kaczyński, który właśnie przed chwilą wygłosił orędzie, w którym poszczuł dodatkowo ludzi na ludzi, w którym dolał benzyny do ognia, w którym zapowiedział wojnę z tymi, którzy są dzisiaj na demonstracjach i na protestach. Wezwał członków i zwolenników PiS-u do czynnej obrony kościołów, demokracji, polskości i patriotyzmu. Zapowiedział, że tę wojnę zamierzają wygrać. Mówił też o tym, że trzeba stanowczo i państwo, i obywatele sprzeciwić się tym protestom i demonstracjom. Zarzucał tym, którzy biorą w nim udział, że chcą zabić ludzi i też podpalić Polskę. To jest mowa człowieka, który stracił już jakąkolwiek kontrolę nad tym, co gada. To jest mowa człowieka opętanego z jednej strony lękiem przed utratą władzy, a z drugiej strony nie posiadającego już absolutnie żadnych hamulców. I gdybym był mniej kulturalny i mama wychowała mnie by inaczej, powiedziałbym dzisiaj: panie Kaczyński, nie strasz, nie strasz, bo się wiadomo co. Moi drodzy, my naprawdę dzisiaj musimy przeciwstawić się temu szaleństwu, które nami rządzi. To jest szaleństwo. To jest obłęd człowieka, który mając nieograniczoną władzę w Polsce, zamiast uspokajać nastroje, zamiast je tonować, zamiast tłumaczyć, że wszyscy możemy się w tym kraju zmieścić i musimy jakoś tę sytuację rozwiązać, on jeszcze dzisiaj dolewa oliwy do ognia i szczuje swoich ludzi i napuszcza ich na to, żeby na ulicach rozlała się krew. To chyba jest to marzenie i ten plan, który jest dzisiaj w chorej głowie Kaczyńskiego. Człowieka, który jest w stanie zaryzykować nasze życie i zdrowie dla swoich obsesji. Tej władzy trzeba się przeciwstawić, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy w szczegółach. Będziemy mogli się z sobą dogadać, będziemy się dzielić, będziemy tak długo ucierać, aż je utrzemy, a nawet jak się nie zgodzimy, to nigdy nie staniemy przeciwko sobie, atakując się nawzajem. Panie Kaczyński, czas odejść. Panie Kaczyński, pan naprawdę postradał zmysły. Pan jest w miejscu, w którym nigdy nie spodziewałem się zobaczyć nawet takiego polityka jak pan. Wypowiedział pan dzisiaj Polakom wojnę i ja nie zamierzam na tej wojnie przelewać niczyjej krwi. Nie zamierzam nikogo bić, nie zamierzam nikomu niszczyć mienia, ale może być pan pewien, że dopóki starczy mi sił i dopóki będę w stanie Protestować, będę protestował przeciwko tej wizji Polski, którą dzisiaj pan zaprotestował. Nie ma zgody na rządy obłąkańców, nie ma zgody politycznych, nie ma zgody na to szaleństwo, które dzisiaj popycha Polskę do wojny. Raz już wyprowadził pan ludzi na ulicę, każąc Przyłębskiej wydać taki wyrok, jak wydała w ostatni czwartek, w środku epidemii. Wyprowadził pan tysiące Polaków, którzy dzisiaj ryzykują, oczywiście, że ryzykują swoje zdrowie i życie, ale wolność jest dla nich cenniejsza. I teraz jeszcze na dodatek chce pan rozlewu krwi. Nie będzie pan miał z naszej strony, z mojej strony rozlewu krwi, ale historia zapamięta pana jako wstrętnego, małego podżegacza, który doprowadza do tego, że nastroje społeczne, mając odpowiedzialność za nie w ręku, będą się jeszcze w Polsce nakręcać. Jeżeli poleje się krew, panie Kaczyński, na polskich ulicach, to będzie to wyłącznie pana wina. To będzie to wyłącznie pana sumienie obciążało dzisiaj i chcę, że jeżeli nikt tego panu z tych pana klakierów i podwykonawców nie powie, to ja to panu powiem. Pan będzie winny każdej kropli krwi, która się tutaj przeleje. Pan będzie za to osobiście odpowiedzialny i pan za to odpowie. Mam nadzieję, że przed ludzkim sądem, a jeśli nie zdąży pan, to przed sądem boskim z całą pewnością. I tyle mam panu dzisiaj do powiedzenia. Tutaj z Józefowa, stojąc razem z aktywistami naszego ruchu Polska 2050 i czekając na innych obywateli Rzeczpospolitej, którzy za chwilę do nas dołączą po to, żeby wyrazić swój sprzeciw przeciwko państwu, które pan dla nas wymyślił, przeciwko dłubaniu przez pana brudnym paluchem w naszych sumieniach i wymyślania w kolejnych klatek, w których chce nas pan zamykać. Chce pan sobie bronić siebie samego i swojej władzy, niech pan broni, ale ta Polska należy również do nas. I proszę mi nie opowiadać też dyrdymałów o patriotyzmie, którego pan broni, o Kościele, bo jestem takim samym patriotą i takim samym członkiem Kościoła jak pan. I nie potrzebuję, żeby mnie ktokolwiek przed czymkolwiek bronił, a zwłaszcza człowiek, który tak sobie lekceważy polskie życie. Pan kiedyś powiedział w jednym wywiadzie, że chciałby być pan emerytowanym zbawcą Polski. Po takim tekście, jaki pan dzisiaj wypowiedział, może się okazać, że będzie pan jej katem, że będzie pan kimś, kto przeleje polską krew. I tego panu ani historia, ani my nigdy nie wybaczymy. Chcę, żeby pan miał jasność, że jesteśmy gotowi do wspierania różnych rozwiązań politycznych, które mogą pozwolić wyjść z tego kryzysu. Najpierw powinniście zrobić ustawę sanacyjną, która ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego w jakiś sposób zawiesi, odkręci. Wymyślcie jak. Wyście to sprowokowali. A później musimy usiąść, wymyśleć pytania referendalne w panelu obywatelskim i zrobić referendum. To, co dzisiaj się wydarzyło, już wydawało się, że nie może być gorzej, że nie może być głupiej, że nie może być ostrzej, ale okazało się, że może być, że dla was nie ma granic, że kiedy szorujemy już po dnie demokracji, to zawsze słychać, jak pan puka od spodu. Przerażająca sytuacja. Trzymajcie się wszyscy i trzymamy się razem, bo to jest jedyna nasza siła przeciwko temu szaleństwu i przeciwko tym obłąkańcom. Jesteśmy razem?
Jesteśmy!
Tak. A tam właśnie idzie demonstracja józefowska, manifestacja józefowska, do której za chwilę dołączymy. Panie Kaczyński, my nie będziemy przelewać krwi, ale jeżeli to z pana winy, jeszcze raz panu powtórzę, kto komukolwiek na tych demonstracjach włos z głowy spadnie, bo ktoś kogoś zaatakuje, to niech pan pamięta. Powtórzę to panu po raz trzeci. Historia panu nie wybaczy, Bóg panu nie wybaczy, którego dzisiaj pan chce bronić i my panu nie wybaczymy. Chcę, żeby to zostało też powiedziane jasno. Dołączam teraz do manifestujących i mam nadzieję, że połączymy się być może raz jeszcze, a jeżeli nie, to pamiętajcie o tym, że musimy tej władzy w jakikolwiek obywatelski i dostępny sposób powiedzieć dość. Nie wyobrażam sobie, że mogło się dzisiaj stać coś takiego, jak się właśnie stało. Czas na zmianę naprawdę jest już najwyższy. I pamiętajcie o tym nie tylko dzisiaj na manifestacjach albo oglądając Facebooka, tylko przy wyborach, które mam nadzieję odbędą się jak najszybciej. W głowie mi się to nie mieści, ale damy radę. Poradzimy sobie i pokonamy, bo w nas jest siła, w obywatelach Rzeczpospolitej, a nie w mściwych satrapach. Trzymajcie się ciepło, walczymy, bo nie można nie walczyć, nie odpuścimy na pewno.